Cześć! Chciałem dzisiaj pokazać, jak należy zrobić zadanie trzydzieste drugie z matury podstawowej z dwa tysiące czternastego roku. Mamy prostopadłościan, narysowałem już tutaj taki przykładowy. Yy, mamy dany stosunek jego poszczególnych krawędzi oraz pole powierzchni całkowitej. Obliczyć mamy przekątną prostopadłościanu. Zaznaczmy sobie jedną z przekątnych prostopadłościanu. Jak wiemy, wszystkie cztery są sobie równe. Ja tutaj zaznaczyłem akurat od, od, od wierzchołka A do wierzchołka G. Równie dobrze możemy zaznaczyć od wierzchołka B do wierzchołka H na przykład. Najpierw obliczmy poszczególne długości boków. Skorzystam z informacji o stosunku ich długości. Wprowadzę sobie zmienną x. Oznaczę, że A to jest x, B to jest dwa x i C to jest trzy x. Zapiszę teraz wzór na pole powierzchni całkowitej. C razy A, czyli pole powierzchni podstawy, razy dwa, bo są dwie podstawy, B razy A, pole powierzchni ściany bocznej, razy dwa, ponieważ są dwie, i B razy C, pole powierzchni drugiej ściany, także razy dwa, ponieważ są dwie ściany boczne. Po wprowadzeniu za C, A i B x, dwa x lub trzy x otrzymujemy równanie dwadzieścia dwa x kwadrat równa się sto dziewięćdziesiąt osiem. Dzielimy, otrzymujemy równanie x kwadrat równa się dziewięć. Są więc dwie możliwości, x równe minus trzy lub x równe trzy. X równe minus trzy oczywiście odrzucamy, ponieważ długość nie może być wartością ujemną. I x, x równe trzy wyznaczamy długości boków. Korzystamy z tych zależności. W celu obliczenia e, powierzchni, e, w celu obliczenia, przepraszam, przekątnej prostopadłościanu e, można wykorzystać wzór, który jest w karcie wzorów. Ja to zrobiłem taką metodą trochę dłuższą. Obliczyłem najpierw przekątną podstawy z Pitagorasa, a więc c kwadrat plus a kwadrat równa się a c kwadrat. Tutaj jest wynik trzy pierwiastki z dziesięciu. I potem drugi raz skorzystałem z twierdzenia Pitagorasa, a więc długość odcinka A C do kwadratu plus Długość odcinka C G do kwadratu, czyli to jest b kwadrat, równa się kwadrat długości przekątnej. Wynik to trzynaście, to trzy pierwiastki z czternastu. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do siebie na stronę all for school kropka p l. Znajdziecie tam więcej zadań oraz ciekawe poradniki. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania.